Cześć widzowie, w tym odcinku gramy w schody RNG. Tak. Mam listę zadań, którą wam zaraz przeczytam, ale tu jest event jakiś. Dlatego sobie wejdę na ten event, bo ogólnie już to trochę grałem, tylko nie wiem, dlaczego nie chcę i tam wejść, bo ja ogólnie w tą grę już grałem trochę z moim kolegą, no bo tego od początku robienie to by bardzo długo zajęło, nie? No, a mi zależy, żebyśmy to nie robili tak długo. Dlatego tak, musimy dojść do tej mapy i musimy zrobić 16 rebirthów. Nie? No i tam mamy jeszcze, żeby wymaksować Six Seven, którego zaraz wam pokażę. Gdzie jest, chociaż nie wiem, czy tam dojdę nawet. Ale no. Możesz wchodzić po schodach. No to jest jakieś zadanie dziwne, widzowie. Które nie wiem, o co tutaj chodzi. Czy wiem, są memory. A, i w ogóle mój kolega Franek gra dzisiaj z nami. Nie? No, nie będzie go słychać, niestety. Nie fajnie, że go nie będzie słychać, ale jest z nami, nie? No i no. Znaczy my tak, ale widzowie nie będą cię słychać. Będziecie słychać. Okej, co z tego? No, są nasze zadania. Zobaczymy, kto w ogóle pierwszy to zrobi. Jestem w sumie ciekawy. Ale dobra, bo to ciężkie jest, no. Tu? No czekaj, bo mam jakieś memory. No mam jakieś memory. Aha, i to mi takie coś dało. Co nie chcę na razie. A w ogóle jakie tu pety są? Czy to są dobre? Ogólnie ta gra została zepsuta teraz. Nie?
Ja mam teraz tak dobre pety, że no, że my to chwilę zrobimy. Więc myślę, że dochodzimy do ostatniego świata. W takim razie, bo to tak zepsuło w ogóle gra teraz, że ja już mogę iść do tego, na plażę. Więc no. Strasznie zepsuło tą grę. Aj. <laughs> Ale gdzie się wraca? Co? No. No, plaża. Na początku jest. Szybkość normalnie. No, masz tam zadania takie. No. No zadania masz. No w sumie masz zadań. Masz ulepszenia. No. Znaczy nie niebieskie, zielone. Ogólnie te pety tak zepsuły teraz grę, że my to możemy zrobić te zadania w chwilę, nie? No zielone takie przyciski, jak masz na to pieniądze, to masz zielone przyciski. To możesz pokupować upgrade'y. W ogóle ile ja teraz pieniędzy? 20 milionów, o kurde. Ale no, chciałem dojść do 6-7. Ale co tysiąc? Nie wiem. Okej, czyli dopiero tutaj się to zaczyna. Jestem u 6-7! Ej, jestem u 6-7. Jedną rzecz już wymaksowałem w ogóle. Teraz to. No i okej, jeszcze to mi brakuje. I wtedy już będę miał zrobione jedno zadanie. Najpierw chcę tutaj na pierwszym wymaksować sobie. Okej.
No bo ja mam bardzo mocne pety. No, które zepsuły strasznie grę, nie? Więc ogólnie polecam wam, no, wejść w tą grę. Bo jak coś, ta gra się nazywa te Schody RNG, tak, tak, ta gra się tak nazywa. Bardzo dziwne, ale okej. To też trochę zepsułem. Mogłem nie kupować tamtych petów w sumie. Bo to zepsuło grę. Okej, fajnie. Ja też już byłem przed chwilą. Ja ogólnie ja teraz robię cały czas rebirthy, wiesz? Bo 16 rebirthów, żeby dojść do ostatniej mapki, trzeba mieć. Więc uzbieram sobie tyle i powinno być dobrze. No i muszę jeszcze 7 wymaksować sobie upgrade'y. O kurde. No to mocno. Ale ile teraz potrzebuję? 20, 228. Okej. To już drogo jest. No bo wtedy się ginie. To masz szansę, że zginiesz czy nie zginiesz. Jest! Okej, ulepszyłem wszystkie rzeczy u Sixian, więc jedno zadanie mam już ukończone. Jeszcze zostało nam jakieś jedno może zadanie? W sumie? Więc trochę za szybko to idzie. To nie idzie po mojej myśli, szczerze. No możemy kiedyś zrobić. Mogę już zrobić? Ale na razie nie teraz na pewno.
Ja chcę być kapitan.
Sobie byłem u Tralalero. Tralala. Bombardier, bombardier. No. Ale to jest tak szybko w ogóle teraz możemy się ulepszać. W ogóle ja teraz potrzebuję jeszcze tylko trzy rebirfy. Jak tylko sześć? Ty siedem potrzebujesz rebirfów jeszcze. Spadłem. Ile ja w ogóle potrzebuję? Kurde. To już będzie trochę ciężko. A w ogóle czekaj, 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 czekaj. Czy ja w ogóle coś tu będę mógł? Nic tu nie mogę zrobić, tak? A. Udało mi się, wow. A, mało pieniędzy dostaję za to. Tutaj znalazłem taki dobry trik. Tylko- Nie, nie, nie mam kamerki. Nie, nie, na laptopie normalnie. No, ja normalnie na laptopie nagrywam. Ja mam pomysł, co będę mógł robić w sumie. Co ja mam teraz? 15 rebirfów. Nie wiem. Nie wiem. To jest ostatni rebirth.
Serio to idzie szybciej, niż mi się wydawało. No serio to już idzie szybciej, niż się wydaje. Bo znalazłem takiego haka. Patrzcie, jaki mam mnożnik. To dzięki tym petom, tak. Więc polecam ogólnie wam teraz wejść do gry. I teraz zacząć w tą grę grać, albo coś, nie wiem, jak chcecie zagrać. Jak ja tędy idę. Ja mogę zrobić takiego haka dobrego, że no nie wiem. Wy nie wiecie, o jakiego haka mi chodzi. No takiego fajnego. Aha. No mam dobre pety. Ja wiem, tak dużo się zarabia. No ja zarabiam po 4 miliardy, po 4 biliony gdzieś. No normalnie. No. Znaczy kiedyś, no to tak, no. No. Po pierwsze chciałem trochę zrobić tutaj, żeby nie było, że będzie to trwało z godzina. No i będzie lepiej. O kurde. No.
Ogólnie ja jestem u gwiazdy i kupiłem ulepszenia, gdzie tutaj się o wiele bardziej opłacają te ulepszenia. Gdzie w ogóle się zaczyna ją procenty? Od 186 się dopiero procenty zaczynają u mnie. Więc akurat bardzo dobrze. No rebirth z jednej strony bym jeszcze porobił, ponieważ tu jest taka jak to jest gwiazda, nie? I tutaj dzięki tej gwiaździe po prostu udaje się i dostaję więcej rzeczy, nie? Ale to też mogę na następny odcinek zrobić. W sumie może będzie z Minecrafta. Ale w sumie zastanawiam się, chociaż wiem, z czego Minecrafta bym nagrał. Albo mi się wydaje, albo mnie zla... Nie, dobra. Mm. No okej, okej. Aha. Ja zaraz idę odblokować kolejną, ostatnią mapkę, nie? Bo ja już miałem tyle pieniędzy. No teraz już mam nawet tyle pieniędzy. Ale jeszcze chcę sobie poulepszać szybkość i tak dalej. Te rzeczy, te sprawy muszę sobie jeszcze poulepszać. Czy nie wiem, nie wiem, nie wiem, zobaczę. No nie! To kupię? No i okej. Teraz jest tak dobrze już. No a ja nie, Mania, myślisz, że ja nie? No jestem na ostatniej. No w sumie Trochę ta. Nie. No w sumie. Dobra. Prawie mi się udało już zrobić tor, żebym mógł do średniego świata wejść. Mogę? Mam! Mam ostatni świat. Tak? Tak, ostatni świat. Więc są jakieś dobre pety? Aha. Ile ja tu mam procent na 90% szans? Mhm. 90% szans mam. Wow. Czekaj, co Golden czas. A, bo O, kurde, no nie, no co się stało teraz? Nie lubię tego. No, dobra jest. Dobra, widzowie. W tym odcinku to już jest na koniec. Cześć.